No dawaj, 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 dawaj. Spalcie światłość i wzajemnie. Lecimy. Bam, bam. Tutaj pięćset tysięcy zdrowia. Bum, tralalala.
Jeśli żyć ci będzie dane.
Skarby znajdziesz nieprzebrane.
Siemano, ja jestem Sawic, to jest oczywiście Hearthstone i zapraszam was, moi drodzy, do kolejnego naszego starcia z zupełnie nowiutkim, świeżutkim dekiem. Moi drodzy, dzisiaj zajmiemy się Hunterem, ale spokojnie, spokojnie, nie będzie to Face Hunter. Będzie to Hunter bardziej, bardziej midrange'owy, talia również agresywna, również e, bazująca oczywiście na tym nierozłącznym, można powiedzieć, z mm, Hunterem e, Hero Powerze, ale e, talia, przy której troszeczkę więcej według mnie trzeba myśleć, a przed nami dosyć trudny meczek, tak mi się zdaje, z kapłanem.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Mm, aczkolwiek ta ręka, można powiedzieć, rekompensuje troszeczkę mój ból.
Niech rozpoczną się łowy.
A zastanawiam się tylko, czy całą ją chciałbym e, przytrzymać. Orlego Rogu wątpię, abym potrzebował. No chyba że polecą jakieś kapłanki, ale kapłanek, szczerze mówiąc, jakoś się bardzo nie boję. Czy boję się? To jest właśnie dosyć duży, duży problem, ponieważ w midrange'owych dekach e, jest ważne, aby dostać w miarę dobrą rękę, ponieważ e, no można powiedzieć, że już od pierwszej tury zegar po prostu na nas tyka. Szalony naukowiec to jest coś, co chciałem zobaczyć. Yy, upiorny pajęczak pewnie też. Czy Orli Róg, czy też nie. To będzie nasza druga tura, to pewnie będzie nasza trzecia tura. To możliwe, że tego chciałbym się pozbyć z kolei. E, normalnie chyba w takich meczach bardziej przeciwko... U, spuścić psy jest zupełnie chyba nieprzydatne tutaj. E, normalnie w takich meczach typu na przykład przeciwko Zoo, przeciwko innym... O, jednak wraca. On jednak bardzo chciał tutaj być w tej ręce, dobrze. E, przeciwko Zoo bym tego upiornego pajęczyka na pewno, na pewno zostawiał. Przeciwko jakimś innym hunterom też prawdopodobnie by on został. Ale w, w przypadku Priesta, gdzie ten jeden punkt ataku ma duże znaczenie e, i to, że on nie zabija e, potencjalnie jakiejś postaci, ma też duże znaczenie. Moneta, która... Ojej, Deathlord. To będzie problem z Panem Śmierci tutaj, chyba że dostaniemy jakiś...
Śmierć mnie nie przerasta.
<laughs> No, jakieś coś fantastycznego. O, Treser Ogarów już jest mniej więcej tym, o czym mogę mówić, ale niestety, niestety nie on tutaj będzie e, grał pierwsze skrzypce, tak mi się zdaje. Um, Co my tutaj robimy? To jest duży problem, duży, jak to można powiedzieć o postaciach, które mają osiem życia i mogą być leczone. Um, powinienem go zaatakować, tak mi się zdaje, tylko że zaatakuję wtedy tylko za pięć i to troszeczkę mało. Um, mogę po prostu wyciągnąć broń i tyle, mogę pójść w upiornego pajęczaka i chyba najbardziej kusi mnie upiorny pajęczak, ze względu na to, że i tak nie będę grał tego Tresera Ogarów w przyszłej turze, bo ten pajęczak raczej zginie śmiercią tragiczną. Um, A ja z kolei jeśli nie zginie, to będzie bardzo ładny Treser Ogarów. W innym przypadku będzie to Orli Róg. Fajnie, że już jest ta, ten lew bujnogrzywy w naszym tutaj deku. On oczywiście, e, nasz przeciwnik czuje, co tu się może święcić i że ten Treser Ogarów może się tutaj e, pokazać. Tym bardziej, znaczy gram tylko jednego w sumie, więc e, nie jest to aż tak bardzo prawdopodobne, ale jest oczywiście prawdopodobne. Ile mamy tutaj obrażeń? O! Kill Command by był super, gdybyśmy tylko mieli tę e, żywą bestię, ale zostawienie jej do tej tury by i tak nic nie dało, ponieważ nadal byśmy nie mogli jej wyrzucić i tak dalej. I tak dalej. Nie wiem, czy do końca użycie tej monety... A nie, bo to była jego moneta, przepraszam, nie ja. Nie, dobrze, ja to ja w takim razie dobrze zagrałem. Mamy dwa y, obrażonka z tego, plus tutaj są cztery. Możemy zabić z Orlego Rogu tego Deflorda i myślę, że trzeba to zrobić już teraz jak najszybciej. Ehm, proszę, daj mi fajną pułapkę. Tak, tę pułapkę, dziękuję bardzo. E, Okej, i to jest bardzo fajne, tak mi się zdaje, zagranie. Zobaczymy, co dostaniemy. E, załogowy szatkownik byłby w porządku, nawet bardzo fajnie. Tkacz sieci, no, nie do końca, powiedzmy. Um, to, co fajne jest teraz, to to, że e, w Priestie gra się tego Akwoblina, Akwoblina Tropiciela, która karta jest taka, powiedzmy, średnia. No zwykła za dwa many dwa trzy ukrycie, co nie jest jakimś szalonym zagraniem, ale fakt, że Priest może właśnie w drugiej turze zagrać sobie taką kartę i dograć później do niej wybrańcę Walena, Velena, to jest, to jest po prostu niesamowite absolutnie. E, tym bardziej, że ta karta no po prostu na pewno przeżyje, bo no removali, które zadają trzy obrażenia, znaczy jest może ten Flame Cannon, ale to raczej dużo nie daje. To, co do czego dążę, to to, ponieważ nasz przeciwnik nie wiem, nad czym się zastanawia, to jest y, zamrażająca pułapka. Tak, zapewniam cię. Atakuje? No, ja myślę, że błąd to jest nie atakując. A, ale dobra, nie będziemy go pouczać. E, tutaj bardzo wygląda, ładnie wygląda Leok. Yy, znaczy nie, Leok, nie, Leok nie. Nie, na pewno tego nie gramy. Nie, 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 nie. Tego na pewno nie gramy. E, pacniemy, znaczy zrobimy sobie w ten sposób. E, co chciałbym tutaj zobaczyć? Jeśli on chce tradeować, to spoko. Zastanawiam się, czy my nie powinniśmy tutaj tradeować. A, znaczy wymienić, pacnąć e, tak, dobić to, co z niego wyskoczy, bo raczej to powinno być do zabicia z tego tkacza sieci. E, no i tę, z tą pułapką tutaj czekać. Możemy też po prostu stradeować i dobić to w drugą stronę. Um, <laughs> Jeśli chcę atakować tym akwoblinem, to spoko. Nie, ja myślę, że tutaj możemy pójść w twarz. Tak mi się zdaje, że możemy sobie na to pozwolić. Jeśli on chce zboostować jedną z tych postaci, no to jeszcze jakoś to przeżyje. Mam ten rozkaz zabicia na przyszłą turę. Okej, on atakuje tak. Eee, aha, czyli będzie miał jeszcze wybrańcę Walena. To to dosyć niefajnie, ale mamy fajne, agresywne odpowie- agresywną odpowiedź.
Poszukajmy zaginionej parki.
O, nie rób tego! Ty zły człowieku! Harrison Jones. Zapomniałem o tej karcie, muszę to przyznać. Tak, mój błąd. Wow, nie, ale dlaczego nie atakujesz? <gasps> To jest dla mnie niesamowicie nie do zrozumienia, czemu on nie zaatakował tutaj. Niesamowicie to jest dla mnie nie do zrozumienia. E, co jest tutaj najlepszym zagraniem? Mamy dwie opcje. No, albo to będzie zwierzęcy towarzysz i kill command, pewnie na tym clearujemy, clearujemy. Całkiem jakiś tam stół sobie budujemy fajnie. Druga opcja to jest lew bujnogrzywy. I chyba lew bujnogrzywy będzie gorszym zagraniem, tak mi się zdaje, ponieważ e, w tym momencie Miszy to ja nie chciałem za bardzo. Ale dobra, trudno. Zrobimy sobie w takim razie tak. A, pacniemy tego kolegę. Musimy oczywiście stradować, ponieważ kapłanka Auchen... Uuu, drugi lew! Jak dobrze, jak wspaniale. Mm, nie zamierzam ci dać tego wybrańca Walena, więc niestety nie zostaje ta postać tutaj. Drugi lew, biorąc pod uwagę to, że już jednego mamy, a jeszcze jeden gdzieś tam w tym naszym deku siedzi, jest po prostu niesamowity. Zombiak, kapłanka Auchenajów, wybraniec Walena na zombiaku, okej. Velena, przepraszam, na zombiaku. Będzie miał siedem życia. Mm, top deck, top deck, jaki by, by nas top deck tutaj uratował? A znak... Yy, a Flara też nie jest taka zła. Okej, zagramy sobie po prostu lwa. Pójdziemy w twarz, no bo tradowania tutaj nie widzę żadnej opcji dla niego. Flara, mm, jedna z kart eksperymentalnych. W każdym deku lubię sobie dorzucić taką jedną kartę eksperymentalną, którą może czasami się gra, czasami się nie gra i to generalnie różnie tam wygląda. Ale... Mm, właśnie tego słowa śmierć się szczerze mówiąc bałem w poprzedniej turze i dlatego zagrałem troszeczkę inaczej. W tym, w tym, w tej turze to słowo śmierć nie jest aż tak masakryczne. E, to będzie druga, drugi lew, który mam nadzieję, że tutaj go troszeczkę już przygwoździ. E, zwierzęcy towarzysz nie, to będzie lew. E, pytanie tylko, czy gramy już tę flarę, czy Hero Power. Myślę, że Hero Power, ponieważ na flarę jeszcze tak mi się zdaje, że będzie czas. E, jeden trade'ik tutaj. Myślę, że nie zaszkodziłby, ale e, pójście w twarz też nie jest takie złe. Jedyne, nad czym się zastanawiam, to jest po prostu ta kapłanka Auchenajów, która może się w każdej chwili pojawić. A jeśli się ona pojawi, no to trochę mi przykro, ale nie będzie aż takiej, zdaje mi się, że masakry. Najlepsze, co on by mógł teraz zrobić, tak, kapłanka Auchenajów pakuje tego zombiaka w lwa, e, zadaje mi przy okazji pięć obrażeń, bo te agonia tego zombiaka to jest w tym momencie zadaj pięć obrażeń, a nie ulecz się, a nie ulecz. E, później atakuje go z Hero Poweru, ginie ten lew, mam cztery hieny na stole i on te cztery hieny zabija kręgiem uzdrawiania. Nie ma takiego zagrania, co jest e, w porządku jak najbardziej, e, bardzo przyjemne dla nas. Będzie leczył tego, tego zombiaczka. E, z tym zombiaczkiem to już chcia-, wow! I leci w twarz. Ja bym szczerze mówiąc tradował, ale nie będziemy mówić e, panu, jak ma grać. E, pani? Nie wiem, komukolwiek. Gdzie są moje jasny gwint? Gdzie są moje, e, gdzie są moje fajne, <laughs> fajne, fajni zwierzęcy towarzysze? Może nożownik jest tutaj opcją, ale <laughs> jest zbyt ryzykowną opcją. Spróbujemy z tej flary coś w takim razie wyciągnąć. Powinienem to zagrać na samym początku, ale miałem taką, taką nadzieję na tego Leoka, że aż nie uwierzycie. Um, tutaj troszeczkę zepsuliśmy tę grę, więc... No, tradowanie w zombiaka ma, jakiś, ma jakąś opcję, ale jeśli chcę tradować zombiaka, to powinienem zagrać tego nożownika chyba w takim razie. Powinienem co, zagrać nożownika i później tego zwierzęcego towarzysza. No ale po prostu sześćdziesiąt sześć procent szans mieliśmy na świetne zagranie z tego, z, z tego, z tego zwierzęcego towarzysza, więc na to liczyłem.
Tutaj fajną było opcją było jakby rzucić nożownika i szalonego naukowca. Na razie z tą, e, z tego nie będziemy zagrywać. Czekajcie, ile on miał tam? sześć many, czy miał jeszcze? Nadal może mieć holinowe. Em, no cóż, no mam nadzieję, że tej holinowej nie ma. To jest e, chyba? Czy, czy tradujemy jednak? Nie, pójdziemy w twarz. On się dosyć dużo uleczył, więc muszę nadążać z tym zadawaniem obrażeń, tym bardziej, że no czas, krótko mówiąc, dla nas tyka. E, jeśli on nie ma teraz tej holinowej, no to jesteśmy w super e, pozycji. Jeśli on ma teraz kapłankę Uchenajów, a mają z tego co widzę, nie ma holinowej, no okej. E, czyli niedobrze. Nie wystawia już nic. Nie, nie, już nie, nie, już nic nie musisz wystawiać. Nie musisz już nic wystawiać. Fantastycznie. A, o, i załogowy szatkownik, bardzo ładny top deck. Nie wiem w sumie na co czekam z tymi psami, ponieważ Priest raczej nie będzie spamował dużej ilości postaci, jednak jeśli zachciałoby mu się zagrywać jakieś kabalistki cienia, e, tego typu rzeczy, e, czy dobrze mówię, kabalistki cienia, tak, te za sześć many cztery pięć, które przejmują e, kontrolę nad... E, no cóż, nieważne, ponieważ to się nie dzieje, okej. To chyba będzie... Oj nie, ta sowa bardzo, bardzo zła. E, bardzo zła sowa. Szkoda tylko, że nie potrafimy jej cofnąć do naszej ręki. Wow, leczy siebie. No okej. I kolejny zombiak. No troszeczkę nam to kupuje, szczerze mówiąc, życia. Wężowa pułapka też bardzo przydatna i nie wiem, czy to już nie jest pora, a nawet na pewno to jest pora na e, nożownika.
To jabłko na swojej
A propos pułapek, jakie gram, w sumie mogę sobie pozwolić na dygresję, to jest tak, jedna wężowa pułapka, dwie zamrażające. E, tak stwierdziłem, że będzie najlepiej. Tu możemy na początku spuścić psy. Nie, na początku powinniśmy, zdaje mi się, że stradować. Czy nie? Czy to nie ma dużego znaczenia? Nie, na początku powinniśmy spuścić psy, tak mi się zdaje. To jest chyba, chyba lepsza e, opcja i zagramy sobie jeszcze te dwie karty. Ten deck ma duże problemy z dobieraniem kart. No to trzeba powiedzieć, że to jest... Wow! Jeszcze jeden? Jeszcze jeden? Jeszcze jeden? Jeszcze jeden? No, było blisko. Um, Okej, ten deck ma problemy z dobieraniem kart, a czy... A czy, no wiecie, nie, nie zawsze jest to rzeczywiście to, czym powinniśmy się przejmować. No to jest jednak agresywny deck, więc no cóż. Chyba sobie stradujemy raz, znaczy tak, stradujemy sobie chyba tak, żeby zrobić po prostu miejsce dla tych kolejnych piesków. Zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak. No to teraz zrobimy snajperstwo życia. Mam nadzieję, że te, te, te miecze, znaczy te noże trafią ładnie. No, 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 strzelaj, strzelaj, mój drogi, strzelaj, strzelaj, bo ja tu mam mało czasu, mało czasu. No, dawaj, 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 dawaj. Spalcie światłość i wzajemnie, lecimy. Bam, bam. Tutaj, pięćset tysięcy zdrowia, bum, tralalala. Eee, Hero Power lepszy. On raczej nie będzie nic w, te, nic w tej turze atakował. No, to dosyć była chyba fartowna te noże, aczkolwiek inna, ka, inna konfiguracja też była całkiem niezła. Nasz przeciwnik widzę, że troszeczkę mu się nie spodobało to nasze zagranie, no ale cóż, nie mam na to wpływu! Bo ma światło, a okej. Dostajemy kolejny sekret, który jest zamrażającą pułapką. On się teraz będzie leczył. E, stopdekowanie teraz lwa by było dosyć kluczowe. Skuć majster tak na pusty stół, jak wolisz. E, no, pilot pajęczek jest ok.
Czyli to jest Priest, który właśnie gra tę bombę światła. Przepraszam, bombę cienia, czemu powiedziałem? Bomba cienia to nie ta karta oczywiście, bomba światła. E, każdy stronnik zadaje... No nie, no okej, to jest, to jest ta wersja, można powiedzieć, tego kapłana. E, jestem ciekawy, czy gra dwie te bomby światła. E, jest taka też możliwość. O, jeśli dostałeś mojego lwa, to nie wie, nie zamrażająca pułapka. Jestem, e, atakował w pajęczaka, czy nie? Chyba nie w pajęczaka. Chyba nie w pajęczaka, w pajęczaka atakował, bo nie do końca zobaczyłem, bo ta animacja nie była taka dokładna. Jak mi zrobisz tu drugą holinowę, nie śmiej nawet mi robić drugiej holinowej. Nie ma takiej opcji. Okej, chociaż jest, jest w porządku. I tak raczej nie blokuje tutaj mi żadnych zaklęć za bardzo, więc to dużo nie zmienia. Chociaż Kill Command byłby bardzo przydatny, a Śluzożer też nie jest kartą, którą będę gardził. Tutaj zdaje mi się, że powinniśmy pójść w twarz i mieć nadzieję po prostu, że on nie ma tej drugiej holinowej, aczkolwiek granie dwóch holinu, holinów, to brzmi strasznie, to się nazywa rozbłysk światłości po polsku. Granie dwóch rozbłysków światłości i jeszcze bomby cienia, i prawdopodobnie drugiej bomby cienia jest wow. Wow! Nie! Okej, mm, sowa jest super. Kill Command jest super. O, właśnie o tej sówce mówiłem, chodź tu do mnie, sóweczko. Tutaj pójdziemy, szczerze mówiąc, troszeczkę, można powiedzieć, agro, ciupkę, ale w, na tym etapie gry musimy po prostu iść równo, równo agro. E, zdaje mi się, <clears throat> że to jest najlepsza opcja dla nas. Tym bardziej, że każdy top deck może nas przybliżyć e, tutaj do e, wygranej. On oczywiście będzie tradeował, no to to jest jak najbardziej wiadome. E, tutaj trade... Aj. No niestety z dwoma panami śmierci to nam już będzie się trochę ciężko uporać, tym bardziej jeśli tu będzie jeszcze obro- wy- kolega od Walena, Welena. To jest jedyna tura, w której możemy chyba jeszcze coś ugrać, tak mi się zdaje, ponieważ jeśli tutaj stopdekujemy e, kradzież, czy nie kradzież myśli, tylko Kill Commanda, no to będzie po prostu cudownie. Ale czy go stopdekujemy? No, moi drodzy, nadal są na to szanse, że możemy stopdekować Kill Commanda. Mamy dwa takie nożownik, te noże musiałyby być nieziemsko wręcz szczęśliwe. E, czy będą? Poszły dwa Unleashe, więc myślę, że jestem zobligowany do zrobienia tego. Czy ten jeden nóż trafi? Proszę w twarz, proszę w twarz, drugi nóż, dawaj, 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 dawaj. Niestety nie. Blisko, aczkolwiek tak daleko. Musimy się po prostu z tym pogodzić. Możliwe, że poczekanie trochę z tym nożownikiem było jakąś opcją, acz no, wiecie, mogłem, mogłem tutaj próbować. Bardzo, bardzo bliska gra. E, bardzo bliska gra. No i niestety drugi rozbłysk świętości to jest strasznie dużo, szczerze mówiąc. Drugi rozbłysk świętości i jeszcze światło, jeszcze bomba, znaczy bomba światłości to jest niesamowicie dużo. E, Top deck Kill Command, szczerze mówiąc, nadal nas ratuje, aczkolwiek nie wierzę w to bardzo e, szczerze. Znaczy to jest w sumie... Czyli mam jeszcze jeden Kill Command w, w talii. To jest w sumie całkiem duże prawdopodobieństwo. Ochyciarz nam tutaj będzie kupował, szczerze mówiąc, turę, e, bo raczej nie powinniśmy być martwi. Poczekajcie, dziesięć obrażeń. On ma, musiałby mieć Holy Fire, ale już jeden e, święty ogień, o którym mówię, e, był.
Szczerze mówiąc, są całkiem duże opcje, że ja to mogę jeszcze wygrać, aczkolwiek to wszystko zależy od top decków moich, jak i jego. On tu będzie tradeował, z czego się bardzo cieszę, aczkolwiek ten trade mi się nie wiem, czy do końca podoba. I doktor Hook to będzie coś, co będzie kończyło już raczej tę grę, która naprawdę do ostatniej, ostatniej karty była bardzo dla nas, no kill command, czy nie kill command, jest kill command!
Ktoś jest ranny?
Wow! Proszę bardzo, skill command, czyli coś, wow! Jest i on! A były duże szanse na to. Zdaje mi się, że były duże szanse. A, chyba miałem jeszcze dwa, czyli to było dwa z sześciu i tym właśnie meczem awansujemy, moi drodzy, na e, piąty poziom rankingu tym midrange'owym hunterem i jest tutaj bardzo ważne, aby, wow, naprawdę nie wierzę w to, że, że tak udało nam się stopdekować. Troszeczkę obrzydliwie, aczkolwiek ten deck e, ma takie, można powiedzieć, face hunterowe naleciałości. E, pokazuję wam go, gdyż jest, myślę, że dosyć ważne, abyście go w całości zobaczyli. Eee, kluczowe karty, które muszę tutaj wymienić, to oczywiście tak, lwe, lwy bujnogrzywę, no dwa, wstawiłbym trzy, jakbym mógł. Doktor Hook, także bardzo przyjemny. Śluzożer, aby troszeczkę um, opły-, znaczy generalnie według mnie, może się mylę, może się nie znam na tym deku, ale ten midrange'owy Hunter polega na tym, aby w miarę na początku uzyskać kontrolę na stole yy, i później używając właśnie takich spowalniaczy typu śluzożer, typu zamrażająca pułapka, typu jakiś nożownik z, um, d, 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 z spuścić psy lub nożownik z wężową pułapką, używając właśnie takich trików, po prostu tego naszego przeciwnika odrobinę opóźnić, abyśmy mieli szansę zadać to dodatkowe obrażenie. Jest to deck bardziej rozwinięty niż Face Hunter, tutaj nie musimy tylko klikać w twarz, aczkolwiek ta agresja od pewnego momentu gry jest po prostu zobligowana. My nie mamy, jak widzicie, dużego late game'u. No to jest nasz cały late game, to jest Lew Bujnogrzywy i doktor Hook. To nie jest dużo. To jest bardzo, bardzo, bardzo skomplikowany deck, jeśli chodzi o te wszystkie komba i różne rzeczy, które, o których tu trzeba myśleć. Więc bardzo wam go polecam, bo jest fajną odskocznią od Face Huntera, nie jest, no, nie jest taki, można powiedzieć, łopatologiczny, ale dobra, karty. Znak łowcy, fajny removal, podoba mi się. Tkacz sieci, e, bardzo ciekawe bestie, jakie możemy z tego e, dostać, <clears throat> e, są często naprawdę niesamowicie e, ważne. Jak widzieliście, dostaliśmy tutaj lwa bujnogrzywego, który miał duże znaczenie. Można dostać Gaxrille, można dostać e, e, króla Kruszora. Tylko tyle jest bestii, przepraszam. No i oczywiście te wszystkie bestie. Tutaj jeszcze z fajnych jest Król Mukla, też bardzo porządna bestia. Tygrys, jaki bestia, sama w sobie bestia. Jest całkiem niezły. Pędzące kodo też bym nie narzekał. Zagubiony biegus. Bardzo dużo fajnych kart można z tej, e, z tego tkacza sieci dostać. Flara, moja eksperymentalna karta, która służy do odpowiadania na innych hunterów, inne deki, um, można powiedzieć, no właśnie z tymi sekretami, których szczerze mówiąc przy magach e, jest bardzo dużo. E, szybki strzał, fajny removal. Czasami, naprawdę bardzo rzadko się zdarza, żebyśmy go użyli tak jak w, tej, w tym meczu udało się nam go e, użyć, czyli właśnie aby rzeczywiście dobrać kartę. Z reguły to jest po prostu removal za dwa many, trzy obrażenia. E, wężowa pułapka i dwie zamrażające, czyli no coś, co jest także esencją, można powiedzieć, tego midrange'owego huntera. Razem z nożownikiem i upiornym pajęczakiem te noże mogą czasami naprawdę odmienić grę. E, sowa, aby wyciszyć prowokację.
Szalony naukowiec, no oczywiście, żeby wyciągnąć te sekrety. Nigdy nie zostawiamy sekretów w ręce, zawsze próbujemy, zostawiamy z kolei szalonych naukowców. Właśnie te, na tym to polega. E, Orli Łuk, no bo wiadomo, kombo z sekretami, bardzo przyjemna broń. Rozkaz zabicia, czyli fantastyczny e, finisher, jak i także czasami removal, więc e, dwojako trzeba patrzeć na tę kartę. Spuścić psy, no w kombie z nożownikiem, ewentualnie w kombie z bardzo przyjemnym zwierzęcym towarzyszem, jakim jest Leok, czyli dwa, trzy many dwa cztery plus jeden do ataku wszystkim twoim stronnikom. E, bardzo przyjemne kombo. <clears throat> Treser ogarów, ponieważ bestii tutaj, jak widzicie, nie brakuje. E, załogowy szatkownik razy dwa, bardzo mocny drop na turę czwartą i świetnie sprawdzający się, przyklejający się, można powiedzieć, do stołu e, stronnik, ponieważ zawsze coś tam po nim zostaje. Ochydziarz, aby spowolnić jakieś tam e, niefajne zagranie naszego przeciwnika. Śluzożer, aby znowu e, zatrzymać w jakiś sposób. Tutaj się zastanawiam, czy nie powinienem grać dwóch, dwóch śluzożerów, albo e, zamiast tego ochydziarza czegoś jeszcze wstawić. Tutaj trwają cały czas, można powiedzieć, e, dysputy i debaty o tym. No i nasz cały late game bardzo mocny i oczywiście bardzo agresywny e, lew bujnogrzywy razy dwa i doktor Hook. To jest cały, cały ten deck, moi drodzy. Dzisiaj tylko na jedną grę sobie pozwolę, gdyż one są bardzo trudne do rozegrania. Myślę, że ta powinna Was usatysfakcjonować, tym bardziej z tym, no, niesamowitym top deckiem rozkazu zabicia, który może nie był aż tak niesamowity. Myślę, że szanse były całkiem duże, dlatego nie nazwę tego jakimś top deckiem em, roku. To jest ten deck, który Wam polecam. Mi pozwolił wejść od y, dziewiątego chyba do właśnie piątego poziomu rankingu i na razie e, działa. Duży będzie problem e, w przypadku tego deku i innych deków agro, innych Face Hunterów lub Zoo. To i Mechmagów pewnie też. Mogą być, mogą być właśnie w tym problemy i też e, e, w, nie Freeze Mage, tylko Tempo Mag e, sprawia spory, spory kłopot, ale większość kontrolnych talii jest jak najbardziej tym dekiem do pobicia. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia!